Słyszałem, że do ja- pewn- jakiegoś teamu chcesz dołączyć, to prawda?
Mówisz o Wojtku Goli?
Ty to powiedziałeś.
Nie, Wojtek no, proponował mi jak coś tam ten, ale, ale nie, raczej nie.
<laughs>
Jakbym miała dołączać do czegoś, to raczej...
Dobra, ale mówisz teraz poważnie, tak?
Mhm.
No to teraz okej. No to ja powiem. E, czyli e, ty powiedziałeś Wojtkowi, że, yy, że nie bardzo.
No.
A Wojtek do mnie dzwonił i mnie poinformował, Lexy bardzo chce tutaj z- do nas do, do, tam dołączyć trochę, gdzieś tam z nami pojechać. I Sylwek może...
Na pojechanie ja byłam z początku tak, bo wydawało się fajnie, ale potem Wojtek zaczął to mocno w jakieś biznesowe rzeczy tam, że to, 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 ja mówię, dobra.
A mi, mi to mówił właśnie, że ty już jesteś trochę na pokładzie i...
Jeśli chodziło o wyjazd, pojedynczy wyjazd, byłam chętna, ale potem to zaczęło, wiesz, tu to, procenty, tu otworzenie tego,
Czyli nie jedziesz z nimi.
e, chyba nie, chyba nie.
A mi mówili Sylwek, yy, dawaj jedź, Lexy jedzie.
Fajna ekipa by była. Nie wiem, zależy kto by jechał, nie? Ale ja nie znam tych osób z tego spontanu, ja znam tylko Błońskiego, a te dziewczyny i, i te reszty to ja tak nie znam, więc wolałabym znać te osoby. Ale jakbyś ty jechał i jeszcze ktoś, kogo znam, to...
Jakbym jechał, to byś pojechała?
Może jeszcze jakby jakaś baba jechała, którą znam.
Bo oni wiesz, gdzie chcą lecieć, nie? Tam można treningi robić dobre.
Nie. Tajlandia? No ja bym chciała, ja bym chciała.
Wszystko sprzedałem Wojtka. Ze wszystkiego.
<laughs>
<laughs>
Jak ludzie tutaj uwielbiają tego Natana.